Jak w jednej chwili zgasnąć, będąc na samym szczycie. Miał 26 lat, 205 cm wzrostu, potężną lewą rękę i serce do walki, które zaprowadziło go na szczyt azjatyckiej siatkówki. Nazywano go Gladiatorem, przyszłością irańskiej siatkówki. Jego historia, pełna spektakularnych triumfów i bolesnych upadków, zakończyła się nagle, w atmosferze tajemnicy i niedopowiedzeń. To opowieść o Saberze Kazemim, mistrzu, którego podróż została tragicznie przerwana. Kariera Kazemiego od najmłodszych lat polegała na ciągłym rozwoju. Urodził się 24 grudnia 1998 roku w Gorgan, małej miejscowości w północnym Iranie w prowincji Golestan. Dorastał w kraju, gdzie siatkówka stała się rzadkim źródłem radości, sportem jednoczącym miliony, pędzącym ponad podziałami. Pochodzący z turkmeńskiej mniejszości, Saber już w piątej klasie szkoły podstawowej wyróżniał się wzrostem. To właśnie wtedy zaczął trenować siatkówkę na poważnie. Zaczynał w szkole, potem w lokalnych klubach. Choć od najmłodszych lat otaczał go sport, droga na szczyt nie była prosta. Jak sam mówił, pochodzę z miasta słynącego z siatkówki. Wszyscy nazywają to kolebką siatkówki. Moja rodzina kocha i uprawia sport. Towarzyszyłem ojcu i braciom, którzy grali w siatkówkę, ale nie pozwalali mi grać, bo byłem mały. Jedyne, co mogłem wtedy zrobić, to usiąść w kącie i patrzeć, jak grają, wspominał w jednym z wywiadów. Obserwowałem, jak zagrywali, skakali, a następnie próbowałem nauczyć się i odkryć, które techniki są przydatne, aby być lepszym graczem.
Tak wspominał, jak przyglądał się grze ojca i braci. Obserwował, uczył się i marzył. To ojciec był jego największym wsparciem. Powtarzał mu, że ma talent, by stać się wielkim graczem. Jak mówił irański zawodnik, ojciec powiedział mu, że pewnego dnia zostanie mistrzem świata. Naprawdę w niego wierzył. I ta wiara stała się fundamentem kariery Sabera. W 2017 roku podpisał pierwszy profesjonalny kontrakt z klubem Shams Teheran, a jego imponujące występy w irańskiej lidze otworzyły mu drzwi, o których marzy każdy młody sportowiec. Świat na dobre usłyszał o nim w 2018 roku. To wtedy selekcjoner reprezentacji Iranu Igor Kolakowicz powołał go do kadry na prestiżową Ligę Narodów. Debiutował w meczu z Włochami, a niedługo potem w starciu z mistrzami olimpijskimi Brazylią pokazał swój ogromny potencjał, zdobywając 15 punktów. W tym samym roku sięgnął z reprezentacją po złoty medal Igrzysk Azjatyckich. Jego talent został natychmiast dostrzeżony również w Europie. Mając zaledwie 20 lat, podpisał kontrakt z turecką potęgą Ziraatem Bankasi Ankara, dołączając do jednej z najmocniejszych lig na świecie. Do klubu, w którym atakującym sezon wcześniej był Bartosz Kurek. Zdobył z tureckim klubem Puchar BWA, mierząc się z najlepszymi na kontynencie. To był ogromny krok naprzód i kawał doświadczenia zdobytego przez tego młodego zawodnika.
Jednak jego kariera została brutalnie wstrzymana. W 2019 roku doznał złamania kostki, kontuzji, która wykluczyła go z gry na 5 długich miesięcy. To był dla niego niezwykle trudny czas, ale Saber się nie poddał. Ta przeszkoda tylko wzmocniła jego determinację. Jak sam mówił, to było dla mnie bardzo trudne, ponieważ czułem wtedy, jakby wszyscy stracili do mnie zaufanie. Dało mi to jednak motywację do cięższego treningu, aby móc wrócić do kadry narodowej. Tam, gdzie jest chęć, znajdzie się sposób. Nie miałem wątpliwości, że mogę wrócić. I wrócił. Silniejszy, bardziej zdeterminowany i gotowy, by podbić siatkarski świat. Po roku w Turcji przeniósł się na kolejne sezony do Ligi Arabskiej. Rok 2021 należał do niego. To był czas absolutnej dominacji. Z klubem Fulad Syrian Iranian sięgnął po Mistrzostwo Iranu i złoty medal klubowych Mistrzostw Azji. Nie był tylko częścią drużyny, był jej liderem, co potwierdziła nagroda dla najbardziej wartościowego zawodnika turnieju. Kilka miesięcy później, w barwach narodowych, poprowadził Iran do triumfu w Mistrzostwach Azji w Japonii. I znów to samo, złoty medal dla drużyny i tytuł MVP dla Sabera. W jednym roku został podwójnym królem Azji. Jego podróż wiodła przez najlepsze kluby kontynentu. Zdobywał tytuły w Iranie, Katarze, Kuwejcie, a nawet w Indonezji. Wszędzie, gdzie się pojawiał, zostawiał po sobie ślad zwycięzcy. Jego gablota z trofeami systematycznie się powiększała. Dołożył do niej kolejne złoto Igrzysk Azjatyckich z 2023 roku, srebro Mistrzostw Azji z tego samego roku oraz brąz memoriału Huberta Wagnera z 2022 roku, gdzie mimo groźnie wyglądającego zderzenia z słupkiem zdobył nagrodę dla najlepiej zagrywającego turnieju. Jednak za kulisami nie zawsze było kolorowo. W 2021 roku, mimo poważnych problemów zdrowotnych, jego klub wywierał na nim presję, by grał w klubowych mistrzostwach świata. Jak mówił, naprawdę nie wiem, dlaczego klub nalega na mój udział w klubowych mistrzostwach świata, biorąc pod uwagę kontuzję kolana, nadgarstka, pleców i barku. Staram się i pomagam drużynie jak tylko mogę, stwierdził wówczas 22-letni atakujący. Swoją sytuacją próbował on zainteresować irańską federację, do której wysłał nawet pismo, ale nie otrzymał od niej żadnej odpowiedzi. Działacze mówią, że jestem filarem reprezentacyjnej siatkówki, ale sposób, w jaki mnie traktują, nie potwierdza tego. Nie wiem, dlaczego tak mi przeszkadzają, zakończył w wywiadzie Saber Kazemi. Co więcej, w sierpniu 2024 roku Irańska Federacja Siatkówki ogłosiła decyzję o nałożeniu na Sabera Kazemiego dwuletniego zakazu występów. Powodem była jego odmowa dołączenia do kadry narodowej na rozgrywki Ligi Narodów 2024, mimo wcześniejszego powołania. Jak poinformowały serwisy Tehran Times i Tarafdari, sprawa została rozpatrzona przez Komisję Dyscyplinarną Federacji, która uznała, że Kazemi nie przedstawił wystarczającego usprawiedliwienia nieobecności. Decyzja została następnie utrzymana przez Komisję Odwoławczą IRIVF we wrześniu 2024 roku. Zakaz obejmował udział w rozgrywkach krajowych
i występy w reprezentacji Iranu, ale nie ma charakteru międzynarodowego. Nie został zgłoszony do FIVB, dlatego Kazemi zachował prawo do gry w klubach zagranicznych. Z tego względu zawodnik kontynuował karierę w Azji, reprezentując kolejno Kuwait Club, Jakarta Bhayangkara Presisi oraz Al Rayyan. Oznacza to, że kara miała charakter wewnętrzny, narodowy i nie wpływała na jego status w ligach zagranicznych, choć formalnie Kazemi został zawieszony w strukturach irańskiej federacji do 2026 roku.
W 2025 roku Saber podpisał kontrakt z katarskim klubem Al Rayyan. Nikt nie mógł przewidzieć, że będzie to jego ostatni przystanek. 18 października po jednym z treningów doszło do tragicznego zdarzenia na basenie. Pojawiły się dwie wersje wydarzeń. Pierwsza z nich mówiła o nieszczęśliwym skoku do wody i urazie głowy w wyniku tego skoku. Druga, którą później potwierdziła irańska federacja, mówiła o porażeniu prądem w momencie wychodzenia z basenu. Zastanawiać może również fakt, że akurat z tego momentu nie ma żadnych nagrań z kamer zamontowanych w obiekcie sportowym. Niezależnie od przyczyny, skutki były dramatyczne. Saber natychmiast trafił do szpitala, gdzie lekarze wprowadzili go w stan śpiączki farmakologicznej. Jego losy śledził cały siatkarski świat. Przyjaciele apelowali o modlitwę i wstrzymanie się od spekulacji. Kazemi 28 września 2025 roku został przetransportowany do Teheranu pod opiekę najlepszych specjalistów. Jednak obrażenia neurologiczne okazały się zbyt poważne. Wkrótce nadeszła druzgocąca wiadomość. Lekarze stwierdzili nieodwracalną dysfunkcję mózgu. 5 listopada po kilku dniach podtrzymywania funkcji życiowych aparatura została odłączona. Jego podróż dobiegła końca. Saber Kazemi, przyszłość irańskiej siatkówki, miał zaledwie 26 lat.
Irańska federacja napisała: Jego poświęcenie, talent i sportowa postawa na zawsze zostaną zapamiętane w historii irańskiej siatkówki. Odszedł jako gladiator, jako jeden z najbardziej perspektywicznych siatkarzy swojego pokolenia. Spełnił jednak obietnicę daną ojcu. Został mistrzem, a jego historia, choć tak krótka, pozostanie przypomnieniem o tym, jak kruche potrafi być życie, nawet gdy wszystko mówi, że jesteś na świetnej drodze na sam szczyt.